Hejo! Zapraszam Was no na taki trochę inny odcinek niż do tej pory, bo dzisiaj spotykam się z Karoliną. Karolina jest trenerką oraz fizjoterapeutką uroginekologiczną i to właśnie ona dbała o mnie w ciąży i teraz po porodzie. Poruszymy właśnie zagadnienia, jak bezpiecznie do tej formy wracać, jak bezpiecznie w ogóle wracać do swoich aktywności sprzed ciąży, jakie ćwiczenia można wykonywać, co w ogóle należy najpierw po tym porodzie zrobić, no i jak dbać o siebie w ciąży, żeby potem ten powrót był łatwiejszy. Chodźcie ze mną na to spotkanie.
Moim zdaniem jej brzuch wygląda nawet sam estetycznie nie jest.
O Jezus.
No, no, pępa wystająca, ma bardzo dużą aktywność wystających mięśni skośnych. I coś mi, ale jak ona biegała.
A tutaj tak po bokach jej dziwnie wygląda, nie? Tutaj.
No, bo ma taką nadaktywność tych mięśni skośnych, pewnie ten... No ale ona wróciła szybko do aktywności, więc no nie wiem.
To właśnie powiedzmy sobie o tym yy, właśnie na podstawie tej atletki, bo są dziewczyny, są jakieś takie dziki, które na tej siłowni albo właśnie no w internecie też się widzi, że na rurze robią takie, no moim zdaniem bardzo zaawansowane rzeczy, które ja wiem, że wymagają dużo mięśni brzucha, a jednak w ciąży te mięśnie są strasznie delikatne i jakbyś właśnie mogła powiedzieć, czy to jest okej.
No. One są delikatne, ale też... No moim zdaniem nie. Ja wiem, że czasem jest tak, że dana kobieta przez okres dziesięciu lat ćwiczy lekkoatletykę, nie? Albo faktycznie ćwiczy ten pole dance, ona jest dostosowana, ale nie jest w ciąży. A to ciało w ciąży na tyle się zmienia, ono z tygodnia na tydzień jest coraz inne. Te mięśnie, mięśnie generalnie głębokie się osłabiają z tygodnia na tydzień, one się nie, nie są w stanie dostosować do tych wszystkich zmian, które są w ciele.
No.
Więc kurczę, no jestem na nie. Fajnie jest, kiedy tą aktywność się trochę zmodyfikuje, bo niekoniecznie ten pole dance jest taki bardzo, bardzo B, ale przykładowo niektóre figury, które wymagają bardzo dużo tej tłoczni brzusznej, można by było zmodyfikować na takie prostsze ruchy, nie? Więc każdą aktywność jakąś, jakąś jesteśmy w stanie zmodyfikować, żeby była dobra dla tej kobiety.
Mhm.
Przykładowo kobieta, nie wiem, uwielbia biegać. No dobra, nie jest w stanie wytrzymać bez tego biegania, ale jest orbitrek, na którym możesz się przecież zmęczyć, też zajechać w cztery litery, nie?
Mhm.
Więc może lepiej przejść na orbitrek, może on będzie bezpieczniejszy. No bo nigdy gdzieś tam nie wiadomo, nie? Co się dzieje tak biomechanicznie z kobietą.
Okej. Czyli idąc tym tropem jakby w ciąży, żeby już zadbać o siebie, myśląc o powrocie do formy, no to warto by było te ćwiczenia jednak robić lżejsze.
No. Mhm.
To powiedz jeszcze tak, czym się kierować, w sensie jakby na co uważać i czego pilnować, żeby potem no, bezpiecznie, że tak powiem, wracać do tej formy?
Może zacznijmy od tego, że fajnie jest chociaż no, kilka razy pójść tej ciąży do fizjoterapeutki, która się, która się specjalizuje w tym ruchu i żeby ona zobaczyła ten brzuch, czy on ma rozejście, jak on pracuje, czy on jest jeszcze, chociaż właśnie trzyma się w tej funkcji, czy on już ma jakieś zaburzenia w takim ruchu, jak jest jej postawą ciała, jak jest jej powięzią i tak dalej, i tak dalej, jak jest z mięśniami na miednicy, czy one się trzymają, czy one już nie znoszą tych obciążeń e, ciążowych.
Mhm.
E, więc to jest raz. A dwa, na pewno bym uważała przykładowo na takie ćwiczenia, w których się dźwiga ogromne ciężary.
Mhm. Mhm. W ciąży sama byłaś wielkim ciężarem.
Nie wiem, samym się wielkim ciężarem to raz, ale ja nie wiem, czy te sto dwadzieścia kilo, nigdy nie dźwigałam w ciąży, nie podejmowałam z żadną ze swoich podopiecznych dźwigania takich ogromnych ciężarów tiktokowych, powiedzmy sobie.
Mhm.
Um, więc nie wiem, ale bym na pewno uważała, bo to przede wszystkim na, na samą ciążę, na przebieg tej ciąży może być niekorzystne.
Okay.
To raz. A dwa, na to, jakie generuje to siły w mięśniach brzuchu, raczej są to ogromne.
Mhm.
No dwa, ten kręgosłup, który zmienia się w trakcie ciąży, bo on musi zmienić swoje krzywizny. Z takiego, takiego pięknego, neutralnego kręgosłupa, ten kręgosłup sobie idzie w odcinku lędźwiowym do przodu, kręgosłup piersiowy do tyłu.
Mhm.
Jak zauważymy kobiety w ogóle w takim dziewiątym miesiącu ciąży, to one mają barki do przodu i czasem nie są w stanie podnieść tej ręki tak ładnie do, do tyłu, bo coś je ogranicza, nie?
Mhm.
Bo one już przez ostatnie miesiące tak naprawdę barków nie były w stanie w pełni ruchu e, wykorzystać.
Mhm.
E, więc e, jestem na, na nie z takimi bardzo mocnymi obciążeniami, to raz.
Mhm. Ale siłowo można ćwiczyć.
Ale siłowo można ćwiczyć. Fajnie by było te sześćdziesiąt procent przykładowo, nie wiem, no dźwigałaś czterdzieści kilo, to zmniejsz to do sześćdziesięciu procent, nie? Ale patrz się co tydzień, jak ty się czujesz z tym ciężarem.
Mhm.
I bardziej tak mm, uczulam kobiety w ciąży na to, żeby słuchały swojego ciała, że jeżeli danego dnia one się czują źle, to możliwe, że to jest czas, żeby zostać w domu, po prostu odpocząć.
Mhm. No.
I nawet na moich treningach, jak się spotykam z dziewczynami, to one mają taką ulgę, że jak tego dnia czujesz się źle, to nie przychodź, nie? Ja wolę ciebie nawet, żebyś po prostu odpoczęła, niż żeby coś miało się stać na tym treningu, takiego w ogóle nawet, że ona przez następny tydzień nie będzie mogła wstać, nie?
Mhm.
Bo będzie się tak czuła źle, będzie się czuła zajechana.
Mhm.
Bo ciąża już zajeżdża.
No tak.
Trochę, nie?
Czyli trzeba bardzo delikatnie siebie traktować.
No.
Dobra, to idźmy sobie dalej. W takim razie już był poród i po porodzie.
Mhm.
Co najlepiej zrobić właśnie od razu, żeby no, podjąć już te kroki wracania do aktywności swoich?
Dobra, to zacznijmy od tego, że tą aktywność poporodową zaczynasz już tak naprawdę w pierwszych dniach. Jeżeli chcesz wrócić szybko, czyli przykładowo sześć miesięcy po porodzie, to zaczynamy już tą aktywność w pierwszych dniach. Tylko nie jest to taka aktywność, którą widzisz na siłowni. To są bardzo fizjoterapeutyczne rzeczy, to są oddechowe, to jest uaktywnienie mięśni głębokich, to jest, popraw- to jest wprowadzenie tego poprawnego napięcia mięśni na miednicy. To jest zadbanie o siebie w kontekście fizjoterapii uroginekologicznej, czyli jeżeli jesteś po cesarskim cięciu, to już nawet w takich pierwszych dniach idziesz na tą fizjoterapię i sprawdzamy sobie mobilność wszystkich tkanek wokół, bo fizjoterapeuta wtedy nie ciągnie tej blizny, nie mobilizuje ją jakoś strasznie mocno, tylko sprawdza sobie wszystko wokół, daje ci proste zalecenia do wykonywania w domu i tak samo po porodzie naturalnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wprowadzamy sobie niewielkie gdzieś tam powolne ćwiczenia, żeby już tą uaktywnić kobietę. Sprawdzamy sobie pod U S G, jak wyglądają mięśnie proste brzucha i jak one uaktywniają się w ruchu w pewnych testach.
Mhm.
No i już ta kobieta jest zaopiekowana i ona wie, co robić. I może ta wizyta tak naprawdę będzie jedna, dwie wizyty w połogu i ona potem sobie w połogu sama sobie radzi w domu, a po połogu przychodzi na kolejną wizytę i cały czas jest gdzieś tam w tym cyklu takim opieki, ale przede wszystkim stopniowo.
Okej.
Stopniowy powrót, nie?
No i połóg trwa tam, wiadomo, plus minus to każdy...
Plus minus cztery osiem tygodni w zależności od kobiety, nie?
Tak, dokładnie. E, I potem e, możemy już, że tak powiem, no, zacząć się ruszać trochę poza domem, tak?
Lekarski.
E, czyli możemy zacząć robić coś więcej.
No.
E, I też powiedz może nam, od czego jakby się zaczyna i czy w ogóle, mm, czy można to samemu ogarnąć, czy jednak lepiej pod czyimś okiem?
Myślę, że w pewnym stopniu można to samego ogarnąć, tylko wydaje mi się, że samemu ocena przykładowo cięcie, znaczy tfu, blizny po cesarskim cięciu, to już nie. Jak wyglądają te mięśnie proste brzucha, jak wygląda rozejście mięśni prostych brzucha, jak wygląda ta aktywność mięśni brzucha, to też nie jesteśmy w stanie samemu ocenić, więc tutaj fizjoterapeuta będzie potrzebny do oceny. Natomiast zazwyczaj wygląda to tak, że jak dziewczyny chcą mieć, chcą same wracać do aktywności w domu, no bo dziecko, bo życie i tak dalej, i tak dalej, no to one nie muszą przychodzić co tydzień.
No tak, tak.
One mają przykładowo na miesiąc dane zalecenia i one przychodzą co miesiąc.
Mhm.
I po prostu sobie je zmieniamy.
Okej.
I powoli, powoli one wdrażają coraz więcej tych ruchów, coraz więcej wzorców ruchowych i gdzieś to idzie gdzieś tam do przodu, nie?
Okej. Mhm.
Ale są pod jakąś faktycznie kontrolą, powiedzmy to, nie?
Okej.
Więc samemu No chyba nie. Każdy z nas potrzebuje chociażby takiego, nie? Takiego wsparcia. Tak mi się wydaje.
Okej, no i to już jest taka fajna też wskazówka w ogóle, gdzie po to wsparcie się zgłosić, nie?
No.
Do fizjo.
No.
<laughs>
No, do fizjo, właśnie do trenera, najfajniej by było. No i oczywiście też wizyta ta lekarska jest potrzebna ten po połogu, to, to jest taki must have, nie?
Okej.
Żebyśmy o tym pamiętały.
No ja chodziłam do Ciebie na zajęcia, co, cotygodniowe właśnie, które miały na celu powrót do formy.
Mhm. Tak.
I powiedz może na tych zajęciach, na czym się skupiasz? Co my tam robimy?
Aha, skupiamy się na tym, żeby przede wszystkim zadbać o brzuch. Mięśnie głębokie są takim głównym naszym celem, więc dbamy o to, żeby przy prawidłowym oddechu prawidłowo uaktywnić mięśnie na miednicy i mięśnie głębokie brzucha, generalnie mięśnie posturalne. Dbamy sobie o to, żeby ta poprawna postawa ciała była takim naszym wzorcem do ćwiczeń wszystkich i, i technicznie, żeby je, żeby technicznie robić je prawidłowo.
Mhm.
I to jest takie, chyba takim meritum naszych zajęć. Fakt, że jak kobiety już cały czas przychodzą te same, to mamy taki dosyć dobrą podstawę, żeby z każdym gdzieś tam powiedzmy miesiącem iść coraz bardziej do przodu. Więc tak jak ty już jesteś wypuszczona, żeby w ten pole dance iść, tak jak teraz Kasia będzie um, biegła maraton górski. Powodzenia bardzo jej życzymy. No i kobiety po jakimś czasie są wypuszczone albo na hokej, albo na pole dance, albo no w jakąkolwiek aktywność, którą po prostu uwielbiają. Bo już nie muszą tak bardzo, bardzo dbać o, o te takie wzorce i takie podstawy, nie?
Okej. No właśnie, czyli y, kiedy następuje ten moment, że wypuszczasz te swoje podopieczne?
Zależy. Jak wszystko, nie? To jest taka fajna nazwa, zależy. Zależy od. No to jeżeli jesteśmy pod jakąś kontrolą e, i sama i trenerka, i fizjoterapeutka, i sama kobieta widzi, kiedy jest ten moment, więc sobie próbujemy, okej, dobra, e, robisz to już poprawnie, to poprawnie, zrobiłaś większy ciężar, to spróbuj pójść w tym tygodniu na takie swobodne bieganie. Nie? Pójdź w las cztery kilometry, ale nie patrz proszę cię na czas. Okay? Powiedz mi feedback, jak się czujesz, bo dobra, sprawdziłyśmy sobie mięśnie na miednicy, no siła na piątkę, wytrzymałość na dziesiątkę, wszystko jest okej, nie? Nie ma obniżenia narządów rodnych, nawet jak jest obniżenie narządów rodnych, to jest zaopatrzenie, czyli dostała pesar, dostała zalecenia i tak dalej, i tak dalej. Więc to próbujmy. Czujesz się dobrze i powoli, stopniowo idziemy z każdym obciążeniem, czyli w następnym treningu robi szóstkę, ale szybciej, albo potem robi jakieś przebieżki, albo potem robimy większy ciężar i faktycznie to tak stopniowo, stopniowo sobie idzie, więc w sumie każda kobieta jest w stanie wrócić do swojej formy, czasem może trochę bardziej zmodyfikowanej, no bo jeżeli jest obniżenie narządów rodnych, no to już ten Nie wiem, no skakanie z trampoliny tysiąc razy na dzień to już nie będzie dla niej, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to nie znaczy, że musi z tego w stu procentach zrezygnować. Więc dla każdej jest powrót do aktywności fizycznej, którą kocha, czasem zmodyfikowanej, ale cierpliwość i kiedy to jest, zależy od zaangażowania i od dziecka.
Okej, czyli tak naprawdę podsumowując, to nasze ciało w którymś momencie się po prostu robi gotowe, żeby, żeby funkcjonować, żeby ćwiczyć poprawnie, bo to chyba głównie o to chodzi, żeby tam te wszystkie mięśnie działały tak, żeby sobie nie zrobić krzywdy.
Tak. Tak. Mhm.
No i wtedy można do tych aktywności powoli wracać. No dobra, no to yy, wydaje mi się, że, że to jest taka duża dawka wiedzy i jakby podpowiedzi tego, co można zrobić, żeby, żeby właśnie yy, nawracać.
No. Jeszcze trzeba pamiętać może o tym, że kobiety mm, czasem one myślą, że bardzo dużo będą w stanie zrobić um, i pytam się, w jakim, w jakim okresie czasu byś chciała.
Yy, czy coś jeszcze chciałam?
No, za trzy miesiące. Ja mówię trochę szybko, ale zawsze da radę, tylko potem to życie weryfikuje nasze plany.
Okej.
Okazuje się, że dziecko nie śpi po nocach, że ona nie śpi po nocach, że ona nie dojada albo gdzieś tam je na szybko, więc już ta regeneracja spada o jakieś pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent i czas na ćwiczenie maleje.
Mhm. Mhm.
No, to życie faktycznie się przewraca do góry nogami, ono potem wraca, tylko trzeba się w nim odnaleźć i jeszcze dziecko, które jest w tym, w tym wszystkim, nie?
Nie no, masz rację, że jakby tak, że powrót w ogóle do formy to jest jedna kwestia, ale jednak jesteś w nowej rzeczywistości i myślę, że nie ma co też takiej presji na siebie narzucać właśnie tych aktywności, bo najpierw się trzeba w ogóle odnaleźć, no tak jak mówię, no w nowej roli, w ogóle w nowym życiu, w nowej rzeczywistości, wszystko to sobie poukładać, jakoś się przyzwyczaić, pamiętając oczywiście o sobie cały czas, tak, ale nie mówię o tej takiej presji, że może już muszę szybko, nie?
Jest różne. No. Tak. No. Tak. Czasem chcemy za szybko i to gdzieś nas gubi i potem jest trochę taka frustracja, nie? Że mi się nie udało w te trzy miesiące wrócić, a bardzo, bardzo chciałam. Ja pamiętam sama, że po drugim porodzie ja się dobrze poczułam, jak biegałam szybko, dopiero półtorej roku po porodzie. I mówię, okej, dobra, Karolina, nie jesteś w stanie się posikać, <laughs> nic ci nie wypadnie, dobra, biegnę, jest okej. Ale jak pobiegłam, znaczy spróbowałam biegać pół roku po urodzeniu drugiego dziecka, to nie, wracasz, nie? Wracasz jeszcze raz na matę i dopiero, dopiero potem próbujesz, bo to nie ma po prostu sensu. Zrobisz sobie krzywdę, jesteś jeszcze młoda, a to będzie miało wydźwięk za dziesięć lat, albo będzie bolał kręgosłup, albo kolana, albo cokolwiek innego, nie?
No tak, no trzeba to też mieć rzeczywiście z tyłu głowy, bo o tym w ogóle nie myślimy.
Więc easy. No.
Myślę, ja, ja sobie też jakiejś tam presji nie nakładałam z tym pole dance'em, po prostu sobie poszłam, sprawdziłam, <laughs> widzę, że no bardzo trzeba od początku zacząć, yy, ale no, no jak trzeba, to trzeba.
No i dobrze. No.
No zobaczymy w sumie, ile to w sumie mi potrwa, nie?
Już to się rośnie. Moje dzieci też urosły, więc jesteśmy w stanie więcej czasu im Znaczy nie jesteśmy aż tak bardzo zaangażowane w, gdzieś tam w dzieciaki. Jesteśmy w stanie ich oddać na chwilę, nie są przyklejone, czasem są przyklejone. I można coś samemu działać. No to faktycznie z każdym na miesiąc coraz więcej jest tego możliwości. No. No ale
Dobra. Robimy jakieś ćwiczenia?
możemy zrobić.
Może tak, coś odcinek.
Zrobić. To przejdźmy sobie do klęku podpartego. Twoje nadgarstki są pod barkami, kolana są pod biodrami. Najlepiej, gdyby stopy były zagięte grzbietowo, ale nie muszą być. Mogą być też luźno opuszczone. Ok, z tej pozycji myślimy o tym, żeby palce rozczapiżać trochę, bo wtedy będzie lepsza stabilizacja. Możemy tak opuszkami palców trochę ściągnąć podłoże, wtedy będzie lepsze napięcie na brzuchu. Możemy sobie spróbować na początek tego. Czyli samego ściągania opuszkami palców i już powinien się brzuch samo, samoczynnie napinać. Ok? Jesteśmy w tej pozycji. Skontrolowaliśmy sobie to, kontrolujemy, czy nasze łokcie są przy proście. Jeżeli łokcie są przy proście, to musimy delikatnie je ugiąć, ściągnąć do tyłu.
Mhm.
Automatycznie łopatki również idą do tyłu. Teraz myślimy o głowie. Czy głowa jest w dole? Głowa powinna być w przedłużeniu kręgosłupa. Kolana są pod biodrami. Ok. Mamy to. Mamy składowe, mamy głowę, mamy łopatki, mamy łokcie, mamy palce. Teraz myślimy, czy nasza pupa jest maksymalnie do sufitu, czy jednak odcinek lędźwiowy jest w neutralnej pozycji. Hop, ściągamy miednicę do neutralnej pozycji i teraz lewa ręka zostaje nam na podłożu. Ona jest cały czas delikatnie zgięta z, wy, z wydechem.
Mhm.
Idę le, prawą ręką do przodu i teraz nie chcę balansować biodrami. Bo normalnie bym zrobiła tak, że jak podnoszę rękę, no to moje biodro leci na bok. To teraz robię to tak, jakbym była w tunelu <laughs> wypełnionymi gwoździami i nie mogę, e, nie mogę się przesunąć nawet na milimetr.
Okej.
Wyciągam rękę do przodu i powoli wracam. Możemy też do przeciwległego barku dojść ręką i wrócić.
Mhm. A czy my tutaj już jakby myślimy o tym, co ten brzuch robi? W sensie...
Tak, on powinien się generalnie już sam napinać z samej postawy prawidłowej.
Mhm.
Jeżeli jest bardzo duże rozejście, no to też fizjoterapeuta pokieruje, no to ćwiczenia w klęku podpartym, w klęku podpartym mogą nie być na, na pierwszy rzut.
Okej. Okej.
Ale przy takim <clears throat> e, zwykłym... Nie. <laughs> E, Okej, pokaż, pokaż swój brzuszek. Jak mamy nadgarstki pod barkami, e, biodra są na, na szerokość twoich, na szerokość twoich kolan.
Mhm.
Z tej pozycji, jak podniesiesz jedną rękę do góry, to twój brzuch powinien się automatycznie napiąć tak delikatnie, o, po to, żeby utrzymać tą sylwetkę.
Mhm. Okej, no dobra, dobra.
I wracam.
Dobra, jeżeli mamy to i to wszystko nam już wyszło prawidłowo, okay, to z tej pozycji chcę nadal trzymać tą podłogę i wypuszczam jedną nogę, szurając stopą po podłożu do tyłu i to już będzie trudniejsze i powoli wracam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Proste, w miarę.
<laughs>
Ale po porodzie niekoniecznie, nie?
Tak, tak.
Kiedy to ciało trochę przeżyło szok. Dobra, kładziemy się na pleckach. Okej. No to mamy to. To teraz myślimy o tym, że nasze kolce biodrowe są na równej wysokości. Z tej pozycji hop, będziemy podnosić jedną nogę do góry, więc wyprostujmy ją.
Mhm.
Kolce biodrowe utrzymujemy na równej wysokości. Ręce mogą być wzdłuż tułowia, mogą być w tej pozycji poddaj się.
Mhm.
Ona będzie trudniejsza. Najtrudniejsza, kiedy będą ręce nad, naszą, e, nad naszymi barkami.
Okej.
Z tej pozycji myślę o tym, żeby mój brzuch był trochę jak tafla, ale takie podciągnięcie jest w tfu, ale te napięcie kierujemy sobie do góry, trochę do dołu. To nie jest to napięcie brzucha. Mm, ściskam jak najmocniej.
Mhm.
I z tej pozycji chcę podnieść nogę zgiętą w kolanie do góry na wydechu. Kolce biodrowe pamiętamy na równej wysokości.
Mhm.
Wydech, hop. I powoli, utrzymując tą piękną stabilność brzucha, idę do dołu. Często kobietom po porodzie robi się taka straszna górka.
Mhm.
Albo robi się stożek wzdłuż mięśni prostych, czego nie chcemy, więc one muszą myśleć o tej aktywności mięśni brzucha w podwojonej sile. I z wydechem podnoszę nogę do góry do kąta dziewięćdziesięciu stopni i powoli opuszczam do dołu. I jak czuję się ok, już wszystkie etapy przeszłam, to mogę podnieść drugą nogę do góry i z wydechem, z napięciem poprawnym brzucha, dołączam drugą nogę i powoli opuszczam do dołu. Ok, dobra. Mhm. Lecimy dalej. Fajnym rozwiązaniem jest piłka.
Myślę, że w ciąży raczej dużo osób tą piłkę ma, bo pomaga.
Tak, ale po ciąży niekoniecznie, bo czasem już kobiety mają jej dość.
<laughs> No chyba, że no.
<laughs> Przebijają. Triumfalnie. Dobra, to mamy teraz podpór. Jesteśmy w podporze. Staramy się nie oklapywać na tej piłce, tylko faktycznie nadgarstkami odbijać się od podłoża. O, ja mam trochę piłkę zepsułam. I teraz w tej pozycji robimy tego bird doga w pozycji podporu. Idę jedną ręką do przodu, nogą idę do tyłu i wracam i staram się nie chybotać na boki.
Okej.
I mamy o, do przodu, przeciwległa ręka i przeciwległa noga. I wracam. Ekstra, szkoda.
<laughs> Szkolona już.
O.
No ale na pierwszych to było lekkie zdarzenie z rzeczywistością, nie?
Tak.
Że takie, które by się wydawały proste rzeczy, szczególnie dla kogoś, kto się rusza, no to nie są już takie proste.
No, czasem kobieta ma funkcjonalny brzuch pod U S G, on w ogóle wygląda super, nie? Mięśnie na miednicy, no można byłoby się do czegoś przyczepić. Jak zawsze da się czegoś przyczepić, a jednak okazuje się, że potem przychodzimy do ćwiczeń i lipa.
No. Lepa.
No, no ale tak jest, no powoli, powoli, powoli. Dobra, mamy to. Okej. To przejdźmy sobie do leżenia na brzuszku. O, najprostsze ćwiczenia. O, jeden nadgarstek trzymamy pod, pod czołem, kładziemy się na dłoni. Z tej pozycji trzymamy łopatkę sobie w dole, o, więc nasze plecy pracują już. Z tej pozycji, nie tracąc pozycji łopatki, podnoszę rękę do góry i powoli idę w skrzydełko, hop, do tyłu i wracam. Czuję się już ok, głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa, dwie ręce są do przodu i z wydechem dwie łopatki ściągam do dołu, podnoszę ręce do góry i powoli przechodzę w skrzydełko. Hop, i wracam. I tak kontynuacja przez dzień.
To na mięśnie grzbietu, prawda?
Na mięśnie grzbietu. Tak, to akurat nie na mięśnie brzucha, ale nie wszystko zróbmy na mięśnie brzucha, bo ten wszystko musi zostać mniej więcej chociażby zaopiekowane.
Nie no, a wiadomo, no to tak.
Dobra, lecimy dalej.
No wiadomo, że to jakby nie możemy tylko na brzuch cisnąć, tylko tak no ogólnorozwojowo, nie? Tak.
No, mm, generalnie mięśnie brzucha pracują nam również podczas przysiadu, pracują nam podczas martwego ciągu, pracują podczas innych wszystkich wzorców ruchowych.
No.
Więc jeżeli on tak przeszedł tą pierwszą ścieżkę takiego wzmocnienia, no to lecimy dalej w te wzorce ruchowe, bo one są bardzo potrzebne do tego, żeby ten brzuch pracował prawidłowo, bo ten wzorzec martwego ciągu powinien być wykorzystywany poprawnie, nawet i sto razy na dzień, nie?
Mhm. Mhm.
Bo podnosimy dziecko, podnosimy skarpetkę, podnosimy zabawkę i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli już ten brzuch daje radę, no to działasz, nie? Z tym takim ciężarem niewielkim na początek i coraz gdzieś tam większy z każdego, z tygodnia na tydzień. Dobra, mamy już te ćwiczenia. Lecimy dalej?
No, pewno.
Dobra. Weźmy sobie może jakąś taśmę, bo każda dziewczyna ma jakąś taśmę w domu. Jak może oddechowo pracować z taśmą w trakcie ciąży? Tobie dam mocniejszą. <laughs> Ja wezmę sobie słabszą.
Dobrze.
Okej. Chwytamy sobie taśmę pomiędzy e, rękoma. Zadbajmy sobie teraz o tą łopatkę. Nadgarstki są pod barkami, kolana są pod biodrami. Z tej pozycji oczywiście ten prawidłowo klant oparty i chwyta, znaczy jedna ręka cały czas jest ustabilizowana. I idę ręką do boku, hop i wracam. I idę ręką do boku i nadal staram się utrzymać biodra w równej wysokości. I teraz pracuję sobie nad brzuchem i pracuję sobie nad łopatką.
Mhm.
Dobra. No, taka mocna ta taśma.
<laughs> Dlatego dałam, dlatego dałam tobie.
Zrobię na... No, ja na drugą, żeby nie mieć zakwasów na jedną.
No, to są takie generalnie podstawowe ćwiczenia, nie? Które można wykonywać w domu. Nie wymagają jakiegoś dużego sprzętu, bo nawet takie, które robiłyśmy na piłce, można się położyć przecież na, na macie po prostu albo na kocu w domu.
Mhm.
Piłka trochę wymaga, żeby zrobić ten jeszcze podpór, ale to też nie jest konieczne, więc mamy ćwiczenie na grzbiet, mamy ćwiczenie na łopatkę i mamy ćwiczenia na brzuch.
Mhm. Okej, super.
Więc mamy dziesięć minut roboty w domu, można jeszcze dużo więcej wymyślać, ale to wszystko zależy od tego, co gdzieś ta kobieta potrzebuje, nie?
No jasne, ale to jest jakaś taka y, zajawka, można powiedzieć, nie?
Zajawka, dokładnie.
A tak z ciekawości, jakich ćwiczeń kategorycznie nie robić od razu po porodzie?
Um, kategorycznie po porodzie nie robiłabym wszystkich ćwiczeń, które wymagają takiego wzmożonego ciśnienia śródbrzusznego, jak hollow body, jak e, przykładowo ćwiczenie w siadzie równoważnym, gdzie no, ten brzuch już wymaga, nie? Czyli przykładowo jakbym w siadzie równoważnym postawiła kobietę po porodzie, to ona już tutaj jest faktycznie na straconej pozycji, a jeszcze gdyby musiała opuścić tułów do tyłu, to u dziewięćdziesięciu procent kobiet zauważymy stożek, pomimo że go nie widziałyśmy przykładowo pod U S G, albo ona się zacznie od razu trzęść, nie?
Mhm. Mhm.
Że te mięśnie głębokie po prostu nas nie trzymają.
Okej.
To na pewno to, czyli takie mocne ćwiczenia pilatesowe, w których jest wykorzystywane naprawdę dużo brzucha, to bym sobie zostawiła na późniejszy gdzieś tam okres. No i pompki, podciągnięcia, to też na razie nie, bo to też jest brzuch, nie?
A pompki, podciągnięcia? Też hardcore.
Który musi być już funkcjonalny, żeby się, żeby się faktycznie podnieść do góry.
Mhm.
Jeszcze podciągnięcie jest naprawdę takim bardzo trudnym ćwiczeniem.
No.
Pompki, podciągnięcia nie. Martwy ciąg możliwe, ale przykładowo z taśmą, nie?
Okej.
Przysiad możliwe, że z jakimś takim mini hantelkiem, bo chcemy najpierw zrobić go technicznie dobrze, a potem wprowadzamy sobie już ten ciężar. Więc on tak po porodzie nie jest wcale zakazany, bo ona musi robić te przysiady i ona musi robić martwe ciągi, nie?
Mhm.
No podciągać już się niekoniecznie podciąga.
Okej.
Pompki też już niekoniecznie robi, bo ona wtedy raczej zrobi przez boczek wstanie do pozycji stojącej niż, niż przez pompkę.
Mhm.
Więc tak, to, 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 to.
Nie wiem, tak pytam, wiesz, bo ym, po prostu czasami też można trafić do jakiejś osoby, która może nie wie tyle, nie?
No.
Więc jakby warto też wiedzieć samemu, żeby nie było, że właśnie ktoś ci na pierwszym treningu tak wiesz, że pójdziesz po porodzie, a jesteś po porodzie, dobra, to zróbmy sobie delikatnie, ale hollow body na przykład, nie?
No.
Więc jakby o to mi tylko chodzi, żeby wiedzieć już, że to jakby jeszcze nie tędy droga wtedy, nie?
No. No.
Mieć na to uważność.
Obserwujemy swój brzuch, obserwujemy, co nas boli w danym ćwiczeniu, bo jak jest ćwiczenie na brzuch, a czujemy przeciążenie odcinka lędźwiowego, To coś jest chyba nie tak, nie? Albo potrzeba większej mobilności ze strony kręgosłupa, albo potrzeba większego wzmocnienia ze strony mięśni tych głębokich i dopiero przechodzimy. Ale myślę, że to są takie faktycznie ćwiczenia, których w stu procentach powinno się unikać, nawet jak ten brzuch wygląda super w trakcie U S G, w ogóle oceny fizjoterapeutycznej i ekstra. Na początek nie.
Okej. No dobra.
Ale powoli.
Super. Ja myślę, że mamy to wszystko, co ja chciałam.
Naprawdę?
Tak.
<laughs> O Boże, no.
<laughs> Także bardzo, bardzo Ci dziękuję. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie opowiedziałaś o tym, na co zwracać uwagę, co należy zrobić i potem jakie, ma, ma, jakie niektóre rzeczy mają konsekwencje, albo właśnie dobre, albo złe. Także myślę, że to taka esencja, którą warto wiedzieć, będąc w ciąży. Także dziękuję.
Dziękuję.
<laughs>